Z tej strony Bartek i mój kuzyn, bo dzisiaj Bartosza nie ma i nie wiem, czy za bardzo odcinek. Napiszcie w komentarzach, czy mamy nagrywać z moim kuzynem odcinki. Jestem ciekaw.
Cześć, witam was. Jestem kuzynem Bartka, chyba go znacie.
No i dzisiaj spróbujemy wbić 17 rangę na Draco. W ogóle nigdy wam nie pokazywałem mojego konta i proszę, zobaczcie. Wezmę sobie.
A zobaczcie, oto moje. Ja niestety nie mam za bardzo dobrych, ale wiecie.
Pokażę wam jego konto. Patrzcie, widzowie. Tak wygląda jego konto. Ale to on niedawno je zrobił. I na razie nie przedłużamy, tylko po prostu gramy.
No to zaczynamy.
Ocencie mojego skilla na Draco. Czy mam jego fajnego, czy nie?
No właśnie.
Bo mi się wydaje, że mam. Dawajcie łapki w górę, jak zawsze subskrybujcie. Bo was to nic nie kosztuje, a nam bardzo pomaga. Mi i Bartoszowi bardzo pomaga.
Mi.
Tobie nie, bo to nie jest twój kanał. Ale dobra, mniejsza z tego. Ocencie teraz, jaka sigma jestem. Dobra, zbieramy. Po co on użył tego gadżetu? Oj, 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 tu jest no skill, widzowie.
Ej, bo mnie pokonał. Pokonał mnie. Głupi.
No skillek.
Głupik mnie pokonał.
Nie wiem. Bo jest bambikiem.
On ma ogień.
O nie, o nie, o nie.
Pokonał cię, prawda?
Nieprawda.
Pokonał.
Odrodziłeś się, wiedziałem, wiedziałem. Widzicie, widzowie? Jaka Sigma, nie podchodź do nich, nie podchodź. Daj mi odrodzić. I ja teraz się zacznę bawić. Znaczy,
Przepraszamy widzowie, ale wiecie, czasami nam nie wchodzi.
nie zawsze trzeba być Sigmą. Ja tutaj już sobie opatrzyłem, kogo tu mam za tego wroga. Bierz go, bierz go, bierz go, dobra. O, dobra, dobra. Jakoś wygraliśmy. Widzicie.
Mówiliśmy, że ja nie lubię.
Jesteśmy Sigmami. Napiszcie w komentarzach, czy chcecie z nami grać. Podam wam dzisiaj moje ID. Obiecuję, pokażę wam. Mam ulta jak zawsze. Dobra, i teraz zaczynam się bawić. Piu. Zabawa się zaczyna!
Kurde, już bym to wygrał. Odejdź, odejdź, odejdź. Dobra, widzowie, oglądajcie mojego kolegę. Jak Sigma jest.
Przepraszam was, widzowie.
Nie, nie mogłeś podskoczyć, ale dobra. Widzicie.
Przepraszamy, widzowie, bardzo was, ale
No i ten odcinek chciałem, żeby był taki krótki. Może jeszcze jedną rundkę zagramy i no i kończymy, bo nie możemy dzisiaj za bardzo grać, bo
wiecie, trochę nam trudno, więc gramy.
no. Więc na razie kończymy, widzowie, pa!